Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj tylko taka szybka informacja. Sezon kończy się za 8 dni i wcale powinien pojawić się najbliżej, film powinien pojawić się tak mniej więcej za 9 dni najszybciej, właśnie z nowego karnetu oraz zmian na mapie, a tuż po nim pojawi się film na temat mojej szafki, czyli co się zmieniło, ile skinów doszło, jakie to skiny. Bo miałem wstawiać co dwa sezony, a o ile dobrze pamiętam, to ostatni film pojawił się właśnie w dziewiątym sezonie. Jeżeli chcecie zobaczyć i sobie porównać, to teraz macie w ankiecie tutaj, powinna wam się gdzieś pojawić, link do właśnie tego filmu. Więc sobie wbijcie, ogarnijcie. I w sumie to tylko tyle ode mnie. Mam nadzieję, że czekacie na ten film, bo wiem, że długo już go nie było. Żadnego. <laughs> Ale no wiecie, dużo sprawdzianów, dużo rzeczy, teraz już ósma klasa, trzeba się dobrze przygotować. Więc życzę wam wszystkim powodzenia w szkole, trzymajcie się ciepło i cześć.